Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na czytaniu na miesiąc maj. Mam nadzieję, że to czytanie będzie właśnie takie fajne, wiosenne i takie budzące się do życia z nowymi fajnymi energiami. Tego Wam bardzo serdecznie życzę. Słuchajcie, dzisiaj będzie tak jak zawsze czytanie ogólne dla osób spod znaku Strzelca. Następnie zrobimy czytanie na 3 karty dla osób, które są już w związku i dla osób, które są singlami, które są samotne, tak, w tym momencie. Następnie, co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, to to, że bardzo Wam dziękuję za te wszystkie komentarze i lajki. Jest to bardzo miłe, jak i czytam. Także bardzo, bardzo dziękuję. Ok, i zaczynajmy. Energetyka ogólna tego miesiąca, tak? Jest tutaj trójka monetowa. Następnie co jest w przyszłości? Co idzie co Wam się uda, tak? Co Wam się może udać, albo co będzie Wam pomagać. Co może się nie udać, albo co nie będzie Wam za bardzo pomagać. Wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Wy w tym miesiącu. Co do Was idzie z otoczenia. Następnie, co tu mamy? Rada albo ostrzeżenie. I ostatnia karta, rezultat albo z czym wchodzicie w następny miesiąc. Okej. No pod spodem mamy asa, nie wiem, czy widać, asa monetowego. Okej. Dobra. Słuchajcie, energetyka ogólna, czyli w tym miesiącu będziecie podejmować jakieś albo nowe działania, albo jakieś, czy to będą nowe zlecenia, nowe współprace. Może być i tak, że jakieś rozpoczęcie na przykład dodatkowych kursów, jakichś, czy to językowych, czy to jakichś takich doszkalających się w waszym zawodzie, czy w tym, czym się zajmujecie. Może to być właśnie taka energia. Typowo właśnie będzie chodziło o współpracę, o potrafienie się, o dogadanie się, o tworzenie. Może będziecie pisać książkę, czy no będziecie coś tworzyć, tak? Coś, czy jak tutaj jest pokazane, że on tutaj ma dłuto, tak? Czy jakieś rzemiosło. O ile dobrze myślę, że to jest dłuto. Czyli coś tworzyć będziecie w tym miesiącu.
Jakiś projekt będziecie wdrażać w życie. Słuchajcie, tutaj jest, co jest z przeszłości, tak? To jest rycerz buławowy, czyli jakaś energia, która Was do tego mieści taki spory zapał, tak? Bym powiedziała, to jest taki energię, którą czuliście, że musisz coś zacząć robić, musisz zacząć działać, musisz iść w tym kierunku i coś Was pchało wręcz do tego, żeby coś tutaj zacząć, jakąś współpracę, czy powysyłaliście na przykład jakieś CV, czy oferty swoje, jakie do innych firm, na przykład pokazującą, co wy macie do zaoferowania. I tu było działanie, tak? Tu ten rycerz buławowy, on działa, on nie stoi, on tutaj po prostu nie, no właśnie nie potrafi, taka energia, która nie potrafi usiedzieć w miejscu, tylko on działa, czyli tu było jakieś takie duże, duże działanie. Słuchajcie, co Wam będzie w tym miesiącu pomagać? Macie znowu rycerza kielichowego, czyli nie bać się pokazywać siebie, nie bać się, no tak najbardziej właśnie mi przychodzi do głowy, nie bać się pokazywać siebie, oferować czegoś, dawać komuś, dawać coś od siebie. Jeżeli jest taka potrzeba, to spróbować przekonać tą osobę wręcz do siebie. Macie bardzo dużo do zaoferowania i tutaj właśnie ten rycerz kielichowy przynosi, tak? To jest osoba, która Wam przynosi. Może być też, że to Wy, tu jest może być też również, że to Wy otrzymujecie w tym momencie jakąś ofertę, bo tutaj co Wam się może udać właśnie otrzymać tą ofertę, wiadomość na przykład, może to być wiadomość dopiero, to może być początek jakiegoś działania, wiadomość, że uda Wam się coś na przykład dostać, że uda Wam się coś otrzymać. Jeżeli by chodziło tutaj, co Wam się może nie udać, ale co będzie Wam przeszkadzać, jeżeli bym czytała jako co nie może Wam się nie udać, to bym powiedziała, że właśnie nie uda Wam się jakiegoś tam kolejnego kroku zrobić. Ja myślę jednak, takie mam uczucie, że to chodzi o to, co Wam może przeszkadzać. I tutaj jest karta głupca mówiąca jedno o tym początku, ale słuchajcie, karta głupca, jakby nie było, to jest naiwność. Słuchajcie, myślę, że tutaj chodzi o to, że może Wam przeszkadzać zbytna naiwność. I żeby tutaj uważać, żeby nie, bo głupiec jest taki, że on idzie, słuchajcie, tu akurat tak nie jest pokazane, ale jest pokazana maska, czyli jest takie pokazane, że on idzie się bawić, tak? Więc traktuje to wszystko jako zabawę. I normalnie jeszcze w innych kartach głupca jest na przykład ta karta pokazana, że on On idzie prosto przed siebie, nie patrzy, co ma z tyłu i nie patrzy, co ma pod nogami i on po prostu leci nieraz w przepaść, jeszcze gdzieś tam ma, nieraz jest, że ma obszarpane, poszarpane spodnie i tutaj pies go szarpie za te spodnie i czyli po prostu jest taki bardzo, taką bardzo młodzieńczą ma energię i mówiącą o tym, że nie za bardzo się przejmuje. Więc ja myślę, że słuchajcie, tutaj ta karta wręcz mówi, czy teraz dopiero spojrzałam, że tych kart nie wszystkich widać, no ale to trudno. Pokazuję je tak mniej więcej, to będzie widać. Ta karta właśnie mówi o tym, żeby podejść bardziej dojrzale do tej całej sytuacji. Nie traktować tego jako zabawy, tylko właśnie bardziej być dojrzałym w tym wszystkim. Ale znowu nie tak na, bo tutaj już widzę następną kartę, która będzie mi troszeczkę mówiła o tym, że możecie gdzieś tam równowagę znaleźć w tym wszystkim, tak? I teraz tak, słuchajcie, wyzwaniem dla Was, karta świata, otworzyć się na tą energię, która do Was przyjdzie, tych propozycji, tych współprac, nie bać się tego po prostu, wziąć to, bo Ty tutaj się napracowałeś, to jest w tej karcie, żeby osiągnąć, żeby pokazać się i tutaj karta mówi, nie bój się, nie bój się, nie bój iść do ludzi, bo karta świata to jest karta otwierania się, to jest, już przeszedłeś całą tą drogę i karta świata jest ostatnią kartą w Arkanach Wielkich i ona właśnie będzie mówić o tym, żebyś nie bał się być otwartym na ludzi, na ludzi, na tą współpracę, na to działanie, na wszystko takie właśnie, co jest tutaj z tym związane. Słuchajcie, wy w tym wszystkim jest król monetowy, czyli bardzo piękna karta, bo karta, czyli jakbyście wzięli tą radę, że tutaj, co Wam się może nie udać i tutaj Wy stajecie na wysokości zadania, bo król monetowy jest osobą, która, no on jest szefem firmy, on jest właścicielem, on jest przedsiębiorcą, on jest, no także wy, to, co wyście tutaj zaoferowali, Wy macie pełen pakiet i pokazujecie, proszę, to jestem ja, to jest to, co ja robię, to czym się zajmuję, Wy macie tą pewność w sobie, więc bardzo, bardzo fajnie, że będziecie w takiej energii. Słuchajcie, następnie tutaj jest karta, co Wam idzie w Waszą stronę. W Waszą stronę idzie, jest karta siły, tak? Czyli no idą do Was, słuchajcie, takie fajne energie i to jest czas na to, żeby je wykorzystać. Czas na to, żeby wykorzystać właśnie te energie, które Wam sprzyjają, bo tutaj będzie Wam wszystko sprzyjać. Będziecie odczuwali taką moc, że idzie do Was, że możecie wszystko, że Wam się uda, że Ty jesteś silny w tym, co robisz, że Ty jesteś dobry w tym, co robisz i to ludzie zauważą, że ten Twój produkt, który oferujesz, czy to, co chcesz pokazać, czy to, co robisz, jest naprawdę na wysokim poziomie i jest bardzo wartościowe, tak? I ludzie to zauważą i ludzie to docenią. Teraz tak, tutaj właśnie ta rada albo ostrzeżenie macie to umiarkowanie, czyli zachować balans, tak, pomiędzy tym wszystkim. Gdzieś właśnie wyśrodkować to wszystko, to wasze uczucie. Czyli jeżeli macie te obawy, że Wam się może nie udać, czy że nie jesteście do końca dobrzy, ponieważ tutaj jest ta przyszłość, jest, w czym wchodzicie w następny miesiąc, macie dziewiątkę mieczy, że dla Was to będzie po prostu, wy spać nie będziecie mogli po nocach, bo tak będziecie się tym przejmować, czy Wam się uda, czy aby na wszystkim, czy aby na pewno uda Wam się podpisać tą umowę, czy będzie klient zadowolony, czy po prostu to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. I tutaj właśnie karta mówi, pokazuje Ci balans, tak? Po prostu wymierz ten punkt taki i idź w takim kierunku, żeby to wszystko jakoś wypośrodkować, tak? Ponieważ nie będę Was zostawiać z taką kartą na samym końcu, mówiącą tutaj o tym, że Wy się będziecie stresować, bo ja nie chcę absolutnie, żeby strzelce się stresowały <laughs> i się denerwowały. To ja Wam jeszcze dołożę tutaj jedną kartę do tej dziewiątki mieczy, w którym kierunku to wszystko pójdzie, tak? <clears throat> Ale tutaj strzelce to idą naprawdę takie, och, po prostu z energią to działanie. I tu musicie uwierzyć, że naprawdę ten Wasz produkt jest po prostu ponadprzeciętną, tak? On jest naprawdę niesamowity, ten Wasz produkt. Słuchajcie, wybieram. I co tu macie? Rycerza mieczowego. Czyli słuchajcie, no to jest tak, udało się, jest ta osoba, która jest ten, popatrzcie, jak on tutaj stoi, on nawet nie musi spoglądać na tą księgę, co tam pisze, bo on doskonale wie, co tam jest napisane, bo on ją zna na pamięć. To jest mówiące właśnie o tym, że wy znacie swoje dzieło doskonale, wy wiecie, w czym jesteście dobrzy. Jeżeli jesteś tłumaczem, to ty wiesz, ty nawet nie musisz patrzeć w ogóle, wpisywać na przykład w Google czegoś, czego nie wiesz, tylko po prostu ty doskonale wiesz, bo ty sam napisałeś tutaj na przykład, tak jak on, tą księgę i on wie doskonale, co tam jest, możecie w każdym momencie wskazać, co tam jest napisane, więc absolutnie, słuchajcie, idzie to w dobrym kierunku. Myślę, że ta dziewiątka to po prostu wypadła w takim momencie, żeby Wam pokazać, no, że to będzie jakiś tam stresujący troszeczkę dla Was czas, ale absolutnie się nie stresować, uwierzyć w to, że Wy macie tą siłę, macie tą energię, jesteście naprawdę dobrzy w tym, co robicie i to, co macie do zaoferowania, tylko iść z tym kochani, do ludzi, nie bać się tutaj, nie bać się tego. Jeżeli by chodziło tutaj o uczucia, No słuchajcie, nie ma tutaj kart takich mówiących, nie ma tutaj w ogóle kart takich kielichowych, tak, które by mówiły o tutaj, że to rozkład jest uczuciowy. Mogłabym to oczywiście jakoś zinterpretować pod uczucia, że macie się bardziej otworzyć, na przykład znaleźć swoją wartość w sobie i tak, żeby pokazać się temu partnerowi, co wy jesteście, co wy macie do zaoferowania, żeby on jednak zauważył was. I tutaj jak najbardziej też są dobre karty, że będziecie się troszeczkę może stresować, że on tego nie widzi, ale tutaj jest pokazane, że tak, on docenia Ciebie, on widzi, on chce z Tobą spróbować na przykład jakiś ich wejść na kolejny etap. No, coś takiego mogłoby być. Karty mówiące o tym, że macie tą siłę wewnętrzną, czyli że powinno być jak najbardziej korzystnie. Teraz zrobimy właśnie czytanie dla uczucia i dla związków stałych. O, przepraszam, dla związków stałych i dla singli, tak? Się zamotałam troszeczkę. Dla strzelcy na miesiąc maj. Boże, już maj. Czas tak ucieka. Ok, i trzy karty. Związki stałe. Raz, dwa i trzy. I karta rada. I dla singli. Raz, dwa i trzy. I karta rada. O, widzicie, tutaj jest nawet pokazane, jeżeli jeszcze tu mnie osoby słuchają, co czytały tu jest właśnie, widzicie, też ten głupiec. On idzie do przodu, on nie patrzy, co ma pod nogami, on po prostu idzie do przodu i zadowolony, szczęśliwy, po prostu ptaszki ćwierkają, tak? Taką właśnie taką energię ma bardzo naiwnej osoby. Słuchajcie, jeżeli chodzi o związki stałe, co my tutaj mamy? <clears throat> Mamy asa kielichowego, mamy piątkę monetową i tutaj mamy rycerza mieczowego. Troszeczkę bym powiedziała, taki przewrotny jest to tutaj ten układ kart, bo as kielichowy mówi o jakimś początku miłości, ale ponieważ my często czytamy karty tak intuicyjnie i to, co jest właśnie pokazane w danej talii, ja uważam, że tutaj ten as akurat nie będzie znaczył tego. Bo słuchajcie, tutaj jest kielich.
I z tego kielich jest w karcie, w tarocie jest pokazany jako uczucia. I ona tutaj ma ten kielich pełny, aż tutaj się wylewa, słuchajcie, jest tyle, że aż się wylewa. I ja myślę, że tutaj bardziej chodzi o to, że wy tak bardzo chcecie, aby ta osoba była z wami, żeby czasami nie odchodziła od was, żeby to jest, ponieważ tu jest jeszcze ta piątka monetowa. Ja myślę, że tu chodzi o to, że wy wręcz błagacie o te uczucia tej waszej osoby, z którą jesteście, czy to partner, czy partnerka. To jest wręcz po prostu on was w jakiś sposób, czy ona odpycha, no nie wiem, czy to jest odpycha, czy to jest dobre słowo, ale no nie daje wam tego, co wy byście chcieli i wy wręcz mówicie: oj, no proszę, pooglądaj ze mną dzisiaj ten telewizor, obejrzymy jakiś fajny film, no proszę cię, nie bądź taki zmęczony czy zmęczona, no spędźmy troszeczkę czasu razem. To jest takie, no ty narzucasz się, źle powiedziane, że narzucasz się, bo to nie ty się narzucasz, ty byś chciała z tą, bo ty kochasz tą osobę, więc chcesz z tą osobą spędzać czas i ty nie potrafisz zrozumieć, jak on może na przykład nie chcieć spędzać tego czasu z tobą. No bo to jest normalne. W normalnej relacji jest tak, że my uwielbiamy spędzać czas ze sobą i czy to nawet nie musi być telewizor włączony, po prostu siedzimy razem, sobie rozmawiamy, spędzamy ten czas razem i wy właśnie tego byście chcieli, a ten partner wam tego nie daje. I tu wy, to jest właśnie, błagacie wręcz go o to, żeby zauważył cię, żeby spojrzał na ciebie, żebyście razem spędzili noc. No to jest na takiej zasadzie, błagacie o to kogoś, a ten ktoś jest bardzo, no tutaj jest rycerz, jest królem mieczy, no i król mieczowy jest taką osobą, która ona nie jest uczuciowa, ona nie jest wylewna. Od takiej osoby nie możecie oczekiwać, że ona będzie wam pokazywać te uczucia, bo on może nawet nie potrafi tego zrobić, bo jest osobą, która nie umie tych uczuć. No są ludzie, którzy nie potrafią być wylewni, nie potrafią znaleźć tych uczuć, tylko po prostu są tacy no, surowi, wręcz bym powiedziała. I wy w tym wszystkim tutaj macie umiarkowanie. Czyli słuchajcie, karta mówi o tym, karta rady, nabierz dystansu. Jakby postaraj się zrozumieć tą drugą osobę, że ona może nie potrafi pokazywać tak tych uczuć. Że słuchajcie, jeszcze jedno, co bym chciała Wam powiedzieć, jeżeli taka sytuacja jest, to jest, nie będzie dla wszystkich czytanie, tak? To jest tylko dla tych, których faktycznie jakoś w związku kobieta czy mężczyzna prosi się o tą miłość. Ja myślę, że czasami Jest coś takiego, że jeżeli ty odpuścisz i w pewnym momencie powiesz, ok, nie chcesz, to nie. Dać sobie czas i zobaczyć wtedy, bo czasami jest tak, że jak ty odpuścisz, to ta osoba odczuje taką lekką wolność i jej samej za chwilę będzie brakować tego ciebie, tego, że potrafisz zapytać się, co u ciebie słychać, jak się czujesz i tym podobne. Więc i to może jakoś właśnie fajnie ten wasz związek wprowadzić na inny tor. Jeżeli na przykład ta osoba jedno, że ani nie zauważy tego i dalej będzie po prostu, jakbyście żyli w dwóch różnych światach, no to ja myślę, że kochani, słuchajcie, no, może tutaj będę, ktoś powie, nie, napisze komentarz, że źle mówię, ale no zastanówcie się, no macie jedno życie, w którym powinniście być szczęśliwi, bo to nie będziecie mieli drugiej szansy, nie obudzicie się za chwilę w innej rzeczywistości i będziecie żyć inaczej, tylko tu i teraz jest wasz czas, tu jest teraz wasze życie i zastanówcie się, że czy wy w takim czymś chcecie żyć. Może lepiej byłoby samemu nawet i być szczęśliwy sam ze sobą, niż po prostu w takim związku być, gdzie musicie się prosić o kogoś spojrzenie, o poświęcenie chwilę czasu. Więc ja tak przynajmniej uważam. Nie wyobrażam sobie być w związku, w którym nie jestem szczęśliwa, w którym nie jestem spełniona i partnera mieć, czy no ja akurat partnera, który by po prostu w jakiś sposób nie chciał być razem ze mną, spędzać czasu. Więc naprawdę warto się zastanowić, ale tutaj wracając do kart, myślę, że tu właśnie chodzi o to, żebyście odpuścili troszeczkę i zobaczyli, tak, co dalej. I teraz tak, dla singli, tak, mamy kapłankę. Okej, no słuchajcie, tutaj znowu jest taka sytuacja, no tak, tu jest taka sytuacja, że no, pojawi się ktoś w waszym życiu, czy to dziewczyna, czy to mężczyzna. No niestety, ale on nie będzie samotny, tak? On ma rodzinę, no nie wiem, czy ma rodzinę, ale na pewno będzie miał żonę, czy ktoś będzie miał męża. Na pewno tutaj no może być tak, bo tutaj jest kapłanka, wiadomo, mówiąca o tym, że ktoś ma jakąś tam tajemnicę w tym rozkładzie, tak to akurat wychodzi, jest siódemka kielichów, niemożność, że nie będziecie wiedzieli, czy brać, czy nie brać. Może będzie ukrywał to, więc możecie w to wejść, a się później okaże, że jednak tutaj ta osoba nie jest wolna, no bo jest tutaj cesarzowa. Cesarzowa to jest żona, tak? To jest Czy to Wy nawet będziecie chcieli wejść, słuchajcie, jeżeli są strzelcy mężczyźni, którzy mnie słuchają, no to jak Wam przyjdzie do głowy, żeby gdzieś tam jakiś romans się pakować, no to może się okazać, że ta kobieta już jest żoną kogoś innego, tak? Że to nie powiem Wam do końca prawdy. No i karta rada tutaj potwierdza, to jest diabeł, a diabeł to są właśnie, no to nie takie związki pozamałżeńskie, więc tutaj karta ostrzega, karta rady mówi, nie, żeby nie iść w taki związek, żeby nie ładować się w to, bo możecie dużo no, stracić, no, przeważnie przede wszystkim emocjonalnie, tak? Możecie dużo stracić. Słuchajcie, to jest czytanie na miesiąc maj i teraz tak, słuchajcie, oczywiście nadal jest ten konkurs, także jedną osobę będę losować w miesiącu, za miesiąc maj, to będzie 1 czerwca najprawdopodobniej i do wygrania, tak jak wcześniej, jest oczywiście czytanie ze mną, takie pełne czytanie, godzinne, czy to mogę nagrać filmik i odpowiedzieć na tam taką ilość pytań, jaką będziecie chcieli, tyle, ile się zmieści oczywiście. Wiadomo, że jak będzie 15 pytań, no to nie jestem w stanie ich w godzinę odpowiedzieć. Mogę odpowiedzieć, ale to będzie takie tak, nie, tak, nie, tak, nie. Możemy oczywiście na telefon się umówić, także myślę, że fajna sprawa dla kogoś, kto akurat, mam nadzieję, że dla tej osoby, która najbardziej tego będzie potrzebować, że tą osobę wylosuję. I także myślę, że fajna sprawa. Dziękuję Wam bardzo za te wszystkie komentarze i zachęcam również do komentowania, do subskrypcji, do czego jeszcze? Do lajkowania. Słuchajcie, jeszcze taka sprawa. Mam nadzieję, że jeżeli będę już przekroczę ten 1000, to wtedy będę takie organizować też na żywo live'y, gdzie będzie można zapytać mnie po jednym pytanku i na szybko będę mogła odpowiedzieć. Także też myślę, że warto troszeczkę tutaj zostawić ten komentarz czy subskrypcję. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i pozdrawiam serdecznie do czerwca. Pa, pa!